Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj przedstawię Wam auto z mojego garażu, które jest wyjątkowe, ponieważ nie spotkałem się z takim egzemplarzem, ale sami zobaczcie, jest to samochód. Jest to samochód marki Wartburg 353 Oleomatic, czyli w skrócie wersja eksportowa na Belgię. Otóż przedstawię Wam krótko, oczywiście wybaczcie mi za jego stan. Jak widzicie, nie jest zbyt dobry stan blacharski. Stan techniczny już jest lepszy, ale to tylko z tego względu, że kupiłem go z autozłomu. Tak naprawdę. Bo potrzebowałem jakiegoś egzemplarza na części, a wyszło jak wyszło. Okazał się to egzemplarz bardzo unikatowy. Tak, to wybaczcie mi ten jego stan. To jest egzemplarz eksportowy na Belgię. Trochę suchych faktów o egzemplarzach Wartburga, które szły poza granice NRD. Mianowicie głównymi rynkami zbytu były Finlandia, Wielka Brytania, Holandia, Belgia, ale również Dania, Grecja, Islandia i Hiszpania osiągnęły znaczące wyniki sprzedaży tych modeli. Oczywiście muszę wspomnieć o tym, że był eksport 1215 egzemplarzy typu 311, czyli modelu 311 do USA. A z trochę jeszcze innych faktów, że już o samej Belgii i o samych egzemplarzach, które tam szły, to w 1971 roku sieć sprzedaży w samej Belgii liczyła 80 stacji. Ogólnie powiem Wam, że w latach 70. sprzedaż na zachodzie spadła i tylko kilka krajów, między innymi Belgia, w latach 80. nadal importowała pojazdy w niewielkich ilościach. Sprzedaż 353 w Belgii trwała do końca produkcji tego modelu. A ogólnie belgijski importer sprzedał łącznie 15 tysięcy sztuk samochodu Wartburg. No a teraz, moi drodzy, pokażę Wam, czym tak naprawdę się różni ta wersja, ale musimy otworzyć maskę.
Pokażę Wam to i w jaki sposób ja na to trafiłem. Mianowicie, pierwsze, co mnie zaintrygowało, to otóż ta tabliczka znamionowa. W 353 były tutaj innego typu, napisy po niemiecku i tak dalej. Proszę bardzo, możecie sobie tutaj rozczytać. I oprócz tej tabliczki znamionowej, ta, która jest za akumulatorem. Kontaktowałem się z tą sprawą, z odpowiednimi osobami. No i praktycznie powiem Wam szczerze, że mam w 100% stwierdzony, że to jest egzemplarz na Belgię. Czym one się różniły, już Wam tłumaczę. Zobaczcie. Zwykły standardowy Wartburg, który szedł do NRD i tak dalej, do nas, do Polski, Czechy, Czechosłowacja wtedy, Węgry i tak dalej. No to jego silnik wyglądał tak, jak teraz tu widzicie. A belgijski importer montował mieszalnik oleju. W tym miejscu powinna być, nie ma jej, bo najprawdopodobniej poprzedni właściciel usunął ten system, z czym bardzo ubolewam, jest to ciężkie do dostania. Chociaż już namierzyłem takową instalację olejową do tego silnika i za niedługo powinienem to zamontować, żeby już był w 100% oryginalny. Ale co wam powiem, tutaj znajdowała się tak zwana pompa tego oleju. Pasek był dłuższy, pasek klinowy był dłuższy, bo zachodziło, tutaj było koło pasowe. Pasek zachodził tak i na alternator, i później dookoła silnika i na koło pasowe pompy wody. Tutaj, w tym miejscu, jak doskonale widzicie, o, są takie zaślepki. To zrobił poprzedni właściciel, bo tutaj są dwa otwory. Pod tymi zaślepkami są dwa otwory, do których mocowany był zbiorniczek na olej. Bo w tym modelu nie robiło się mieszanki typowo i wlewało do zbiornika, tylko do zbiornika leciała czysta benzynka, a pod maską do zbiorniczka na olej tutaj wlewało się, wiadomo, olej do mieszanki i mieszanka tworzyła się po prostu już tak zwanie pod maską. Teraz cóż wam mogę dalej powiedzieć? Gaźnik jest inny niż w standardowych modelach 353. Fakt, że jest to IKOW, tak jak wychodziły pod koniec produkcji, ale jest zupełnie inny, bo jest dostosowany pod zasilanie z pompy.
Mamy dalej co? Też charakterystyczne, nie wiem, czy będziecie widzieli. Zaraz was tutaj jakoś wam to pokażę. Widzicie? Jest ucięta, tak? Bo są... To jest druga linka gazu, tak zwana. Pierwsza jest tu. O. Idzie sobie. Idzie sobie, moi drodzy, tam. Widzicie, są dwa wyjścia w ściance grodzi na dwie linki gazu. Po co była ta druga? Szła najprawdopodobniej do pompy. Jest ucięta. Poprzedni właściciel po prostu usunął ten system. Nie wiem dlaczego. Przejdźmy do środka. To coś wam jeszcze pokażę. A propos tych dwóch linek gazu, przepraszam za bałagan, ale tak jak mówiłem, to jest egzemplarz z autozłomu. Widzicie? Nie wiem, czy to dobrze widać. Jest mocowanie na dwie linki. No i tak, żeby było jeszcze fajniej, to jest wersja kombi. Wiadomo, jak w każdym innym Wartburgu kombi kanapa jest składana. To są zabezpieczenia z jednej i z drugiej strony. No i siedzisko idzie do przodu, oparcie się składa. Po złożeniu siedzeń pojemność bagażnika wynosi chyba około 2000 litrów. Nie jestem pewien. Sam bagażnik prezentuje się w ten sposób. Wiem, też bałagan. Wiem, ale musicie mi to wybaczyć. I teraz tak, co ciekawe. Półeczka, która jest tutaj, również, jak to się mówi, jest trudno dostępna na obecną chwilę. Ale co ciekawe, wam pokażę jeszcze z jego belgijskich korzeni. Ta tablica. Zobaczcie. Jest przykręcona. Natomiast przykręcona, wiadomo, już nasza. Ale ta tablica nie odkręcałem tego, ale nie wiem, czy będzie widać. Nie ma żadnych numerów po prostu, tak? Jest tak jakby, nie wiem, od importera?
Z salonu importera sprzedaży? Nie wiem, powiem wam szczerze. Dobrze, przejdźmy do środka. No w środku, <clears throat> jak już sami widzicie, mamy do czynienia z deską rozdzielczą już ostatniego typu. Ostatniego wypustu 353, tak? Czyli mamy wskaźniki już, wskaźnik zespolony, jest z ekonomizerem. Tak jak widać, biegi są w podłodze. Biegi są w podłodze. No i teraz powiem wam, moi kochani, w ten sposób. Jak trafiłem na ten egzemplarz? Szukałem egzemplarza, jeszcze wam coś pokażę na koniec, jak się wypowiem, ale szukałem egzemplarza na części do mojego 353, żeby po prostu mieć jakieś części zapasowe. No i trafiłem na ogłoszenie. Na ogłoszenie, na którym wystawiony był ten. Wystawił go Autozłom na sprzedaż. Kupiłem go. No ale po wyjściu tych faktów na jaw i po ustaleniu, że się tak wyrażę, faktyczności, że to jest ten egzemplarz, nie jest to jakaś podmianka karoserii, czy nie wiem, w ogóle, bo były takowe, istniały takowe sposoby w tamtych czasach, że podmieniano karoserię, może jakieś naklejki po prostu naklejano, żeby, nie wiem, zwiększyć wartość czy coś, nie wiem. Ale ustaliłem to, że jest to pełen oryginał, że jest to jeden z egzemplarzy wersji eksportowych na Belgię. No i teraz tak. Oczywiście jak to wyszło, no to niestety, powiem wam szczerze, niestety albo istety, on jest strasznie zaniedbany, ale tym się nie przejmujcie, tak jak mówiłem, to jest z autozłomu. I co? Istety albo niestety, no sumienie ich, mój honor i jak to się mówi, i to, że lubuję się w tych pojazdach, nie pozwala mi go po prostu rozebrać na części, bo jest to pewnego rodzaju, że się tak wyrażę, no kawałek historii, tak? Co macie jeszcze? Macie tutaj taką jeszcze fajną naklejeczkę, która też jest jakimś tam świadkiem jego pochodzenia. Proszę bardzo. Potrzymam chwilkę. Możecie nawet to przetłumaczyć i będziecie wiedzieli, co tu jest napisane, bo ja powiem wam szczerze, no nie za bardzo znam ten język, więc tak jest jak jest.
No i cóż, historia ogólnie tego modelu jest taka, oczywiście, która została odkopana, że ten egzemplarz był jednym z ostatnich egzemplarzy 353, które były słane na Belgię i on był pierwotnie jako nowy zarejestrowany pierwszy raz w Belgii. Tak. Później odkupił go Polak, przyprowadził do kraju i tutaj sytuacja wyglądała tak, że użytkował ten samochód do śmierci. Po śmierci pierwszego właściciela w kraju ten samochód odziedziczył jego syn, który wyzłomował ten dany egzemplarz. Tak? Oddał go na złom. No i w ten sposób stałem się jego właścicielem. No i cóż, powiem wam szczerze, że jestem zadowolony, że udało mi się trafić tego typu egzemplarz. Jak sami widzieliście, no nie ma zbyt dużo, no to na przykład ta zapalniczka jest dołożona, nie ma zbyt dużo tutaj charakterystycznych cech i różnic pomiędzy zwykłym 353, oprócz tego zasilania olejem pod maską, co wyróżniało właśnie tą wersję eksportową. Były jeszcze prawdopodobnie, z tego co mi się wydaje, to były jeszcze w Belgii montowane w tego typu pojazdach, czyli kombi. Tutaj gdzieś w bagażniku, czy tak, nie wiem, bo bardzo mało jest informacji na ten temat. Rząd siedzeń, to znaczy jeszcze dwa siedzenia, że mogło nim podróżować 7 osób. Niestety no ta wersja jest pozbawiona tego typu smaczków, ale jest to egzemplarz eksportowy, który jak sami widzicie tak się właśnie prezentuje. Mam zamiar go ratować, ale cóż będziemy tutaj dużo mówić. Sprawdźmy i odpalmy go. I tak właśnie sobie pracuje.
Co jeszcze mogę wam powiedzieć ciekawostek? Nie wiem, czy one tak miały, czy co, ale nad wyraz jest w nim cicho. W porównaniu z 353, na przykład moim zielonym, to jest w nim cichutko. Jak na dwusuwa oczywiście, tak? No jak sami słyszycie, nie? Nie wiem, czy jest jakoś lepiej wyciszony, czy w ogóle co. W ogóle powiem wam szczerze, no zdawkowo mało informacji mam na temat tego typu egzemplarza, tak? Ponieważ ciężko jest cokolwiek się dowiedzieć, tak? Nie wiem, 15 tysięcy egzemplarzy, które były sprzedane w Belgii, no to jest mało. Jest to mało. No i dochodzimy do kolejnego pytania, bo sam jestem ciekaw, ile tych egzemplarzy jeszcze zostało tak naprawdę. Ile ich jest? Ciężko mi w ogóle zdobyć jakiekolwiek informacje na ten temat. Powiem wam szczerze. Bo nigdzie nie jest to jakkolwiek opisane racjonalnie. Nie wiem, zagadka, tak? Dobrze, moi kochani. Mam nadzieję, że wam się podobało. Komentarze oczywiście są wasze. I widzimy się w następnym odcinku. Serdecznie was pozdrawiam. Na razie, cześć!